Jak tam było w środku? Dużo dymu?
Tak.
Bałeś się? Nie, w ogóle? A czym chciałbyś zostać w życiu?
Strażakiem.
A widziałeś cokolwiek w środku?
Mhm.
Tak? Nie szczypał dym?
Fiu, tak.
A ty czym chciałbyś zostać w życiu?
Nie szczypał, nie szczypał.
Nie szczypał? A czym chciałbyś zostać w życiu?
Policjantem. Strażakiem. Policjantem.
To co, policjantem czy strażakiem?
Policjantem.
A ty?
Strażakiem.
Bardzo serdecznie na Dniach Otwartych Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Wyszkowie. Zorganizowaliśmy specjalnie dla Was 5 pokazów naszego sprzętu. Teraz zgodnie z umową przechodzimy na dane stanowisko.
Przechodzicie obok takiej osoby, to trzeba zwrócić uwagę, czy ta osoba jest jeszcze, czy jest przytomna. No można delikatnie podejść, za ramiona poruszyć, tak? Halo, słyszy mnie pan? Halo? Odezwać się do takiej osoby. Czy jest przytomna i czy was słyszy. Jeśli się nie odzywa, tak? To można nachylić się i sprawdzić, czy oddycha taka osoba. To bardzo prosto, można tylko ucho przyłożyć i sprawdzić, czy oddycha. Nic więcej.
Albo się poczuje przy uchu, albo klatka piersiowa się unosi.
Albo się poczuje oddech na uchu, na policzku, klatka piersiowa się będzie unosiła. Kładziemy jedną dłoń na środku, tą częścią tutaj. Drugą tak samo dokładamy do niej i uginamy, naciskamy delikatnie. Pochylamy się nad tą osobą, nie jakoś tak z boku czy to o tak, tylko po prostu trzeba się pochylić i delikatnie naciskać, delikatnie, około 5 cm, żeby ugięcie mostka było.
Mam Gabrysię i Szymon, tak? Teraz startuje Gabrysia i Szymon. Biegniecie slalomem tam do strażaków i przewalicie te pachołeki. Gotowi? Start!
I dobra, wracaj.
Strażacy
<laughs>
Zobaczycie, strażak jak wyjeżdża do akcji, to nie biegnie po schodach, tylko zjeżdża ze ślizgiem, żeby było szybciej, ale tylko strażak może to robić.
Zaraz się drzwi otworzą, będzie taki sygnał.
Zaraz zobaczycie, jak strażak...
Jadą strażacy, o.
Widzieliście?
I tak biegniemy do samochodów i wyjeżdżamy do straży.